Byłem już w Austrii, w Czechach, w Niemczech. Chciałem podkreślić, że w Niemczech jest w mieście Telgte Muzeum Szopek Betlejemskich.
Telgte to miasto liczące niespełna dwadzieścia tysięcy mieszkańców, położone w Nadrenii Północnej Westfalii. Znane jest jako miejsce pielgrzymkowe, gdzie czczona jest Matka Boża Bolesna. Figura ustawiona jest w niewielkiej kaplicy, która została zbudowana w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku. Każdego roku odwiedza to miejsce około stu pięćdziesięciu tysięcy osób. Miasto to znane jest także z Muzeum Szopek Bożonarodzeniowych, liczącego ponad sto pięćdziesiąt eksponatów z całego świata. Łatwo tam trafić, bo już na ulicy prowadzącej do muzeum ustawiona jest jedna z nich, z figurami znacznej wielkości. Po wejściu do wnętrza ogarnia odwiedzających wyjątkowa aura towarzysząca oglądaniu poszczególnych eksponatów, które w jakimś stopniu przywołują obrazy z dzieciństwa.
Po przeciwnej stronie Muzeum Szopek można w pewnym uzupełnieniu zwiedzić Muzeum Religii Świata. Tu eksponaty ukazują różnorodność religii w pewnej spójności tęsknoty człowieka za tym, co dobre, co uszlachetnia jego wnętrze, co motywuje do aktywności ludzkie serce. Symboliczny jest też tak zwany stół jedności religii, na którym ustawione są symbole poszczególnych religii. Nieco kontrowersyjnie w tym wszystkim prezentuje się włożony w małą gablotkę szalik kibica piłkarskiego. Na piętrze można obejrzeć salę sakramentów, gdzie oprócz poszczególnych symboli ukazujących sakramenty, na przestrzennej planszy ukazany jest układ roku liturgicznego. Nietypowy dla sal wystawienniczych jest pokój, gdzie na fotelach w pozycji leżącej można oglądać obrazy filmowe wyświetlane na suficie, które na przemian uspokajają swoją błogością lub wprowadzają ognisty niepokój.
Jest też Izba Kłodzka Pamięci, poświęcona tradycji i kulturze materialnej hrabstwa kłodzkiego Franza Monsego, który po wysiedleniu zamieszkał właśnie w Telgte. Opuszczając to miasto z tak dużą porcją wrażeń, spoglądamy na dekoracje świąteczne, przywołujące anielskie śpiewy. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
W kościele Świętej Trójcy jest ruchoma szopka, która jest bardzo mocno związana z miastem Gdańsk.
Ostatnio szopka była przez pięć lat remontowana i dopiero od zeszłego roku jest udostępniana dla turystów.
Znajdujemy się w kościele Świętej Trójcy. Ojcowie Franciszkanie przybyli tu w średniowieczu. Od tysiąc czterysta dwudziestego roku nasi bracia w Gdańsku są. Oczywiście z przerwą dosyć długą, kiedy reformacja przejęła nasze, nasze budynki, kościół i klasztor. W klasztorze powstało potem słynne gimnazjum akademickie. Naszym kościołem zaś zawiadywali luteranie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Już w kwietniu czterdziestego piątego roku ojciec Norbert Uliasz, jeden z naszych braci, przybył tutaj, żeby zabezpieczyć kościoły i od tego czasu jesteśmy, jesteśmy i posługujemy w tym miejscu jako, jako franciszkanie, jako bracia mniejsi. Jedną z tradycji, pięknych tradycji, które przynieśliśmy, to jest tradycja budowania szopek. Skąd się to wzięło? Mało kto pamięta, kto wie, ale w kościołach franciszkańskich naszych przypominamy, że tradycje, tradycja ta bierze swój początek od samego świętego Franciszka. W tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku zorganizował, można powiedzieć, pierwsze takie jasełka na żywo w Greccio.
W malutkiej miejscowości po-, położonej niedaleko Rzymu zaprosił pasterzy, zaprosił kobietę z małym dzieckiem. Oczywiście zwierząt nie brakowało w górach. Chcieli odtworzyć to dosłownie, co działo się w Betlejem i to się udało. Potem bracia roznieśli tą tradycję, którą powtarzano każdego roku na cały świat i właściwie trudno sobie dzisiaj święta Bożego Narodzenia wyobrażać bez szopki, bez jasełek, bez żłóbka, a to właśnie stamtąd, od samego świętego Franciszka, naszego założyciela. Powiadają niektórzy, że w Kościele Świętej Trójcy, tu u nas w Gdańsku, jest jedna z najpopularniejszych szopek w Gdańsku, na Pomorzu. I rzeczywiście tak jest. Kiedy spojrzymy na ilość osób, które przychodzą w święta i tuż po świętach, to bodajże tylko w dwa dni świąt około dwudziestu tysięcy wiernych nawiedza naszą świątynię. To jest ogromna ilość. Kiedy patrzymy na skalę roku, nigdy nie mamy takiego oblężenia wiernych jak właśnie w święta Bożego Narodzenia. Ustawia się kolejka, oglądają, oglądają to wierni z dziećmi, ale dorośli także są zainteresowani i to się wszystko rusza. W dobie internetu i telewizji można powiedzieć, jest to zadziwiające, że, że taka, taka rzecz jest w stanie przyciągnąć tak ogromną ilość, takie rzesze, rzesze wiernych. Tradycja sięga lat pięćdziesiątych, kiedy zbudowano pierwszą. Na początku były to takie bardzo skromne, skromne szopki konstruowane każdego roku. Tu cała rodzina szulistów właściwie była włączona z Jasienia. Do dzisiaj nam pomagają tą szopkę uruchamiać. Została zbudowana, można powiedzieć, na stałe, w, dokładnie w, w stanie, w, wtedy, kiedy stan wojenny wprowadzono w Polsce, uruchamiano szopkę tą stałą. Ona przetrwała aż, można powiedzieć, po dwa tysiące dziewiąty rok, kiedy musieliśmy szopkę rozebrać, ponieważ tam rusztowania trzeba było ustawić na czas remontu okien, ale postanowiliśmy też wykorzystać ten moment do tego, żeby tą szopkę zbudować raz jeszcze od nowa z dobrych materiałów, można powiedzieć, z najlepszych materiałów, przebudować mechanizm, udoskonalić wnętrze. Większość figurek była robiona przez profesjonalistów z Teatru Miniatura. To są dzieła sztuki, to jest, to jest majstersztyk. Tu warto nawet sobie poglądać z bliska, popatrzeć, jak to jest misternie zrobione. W szopce występują Święci polscy i polscy błogosławieni, ale także pojawiają się figurki związane, świeckich osób związanych z Gdańskiem, tak jak Heweliusz, Fahrenheit, Schopenhauer. Miło nam, że możemy też takie osoby prezentować, pokazywać i historię Polski, ale także historię Gdańska. Nie tylko coś się rusza, coś jeździ, ale także coś opowiada. Można powiedzieć, że tu rzeczywiście opowiadamy o Narodzeniu Pańskim, o tej prawdzie wiary, która jest dla nas chrześcijan bardzo bliska i, i droga, a jednocześnie opowiadamy historię Polski, historię Gdańska. Są, wspomniałem o osobach, ale są także budynki, te najbardziej charakterystyczne oczywiście zarys Kościoła Świętej Trójcy, ale także Kościół Mariacki, Trzy Krzyże, gdzieś tam w oddali także, może troszkę nieudolnie zbudowa- nieudolnie zbudowany, może troszkę przebudujemy, ale też stadion, dźwigi gdańskie. To wszystko, co buduje ten nasz klimat gdański, co nam y, mówi o naszej historii, z której jesteśmy dumni jako gdańszczanie. Jestem plastykiem i, i można powiedzieć, że całą, cała aranżacja spoczęła na mnie i, i sporo tych elementów, które w szopce są, jest, można powiedzieć, tak w cudzysłowie, moją produkcją. Staram się, żeby to, co, to, to, co robię, to, co wykonuję, podobało się innym. Tak? Także w dużej mierze myślę o dzieciach, a wiemy, że, że dziecko lubi sobie po, popodglądać. Także pojawiają się różne elementy takie, które mogłyby zaintrygować, które mogłyby dziecko zatrzymać na, na dłużej, ale myślę, że także takie elementy, które dla dorosłych równie byłyby interesujące, kolorowe, wnosiły, wnosiły dużo ciepła i radości. Przecież tego oczekujemy przy szopce. Na dziedzińcu budujemy szopkę dużą, przyjeżdżają zwierzątka, są pasterze, to są nasi studenci i, i, i osoby z nami związane, które odgrywają tutaj swoje role. Tu myślę o, w dużej mierze o Asi i Grzesiu, którzy przez kilka lat stali w szopce, odgrywali rolę Maryi i Józefa, a dzisiaj już są małżeństwem, także możemy powiedzieć, że także <laughs> takie sukcesy proste. Jest to niezwykle sympatyczne, miłe, ale, ale to nam też pokazuje, jak, jak te więzi są budowane też, też tutaj przy okazji Bożego Narodzenia. Ta żywa szopka, rzeczywiście ona, choć jasne, zwierzątka mogą króciutko stać tu w szopce na dziedzińcu, także tylko w dwa dni świąt, pierwszy i drugi dzień świąt zwierzęta są, ale, ale myślę, te szopki się dopełniają. Ta jedna, która pokazuje nam tą, tą taką prawdę o tym, że Pan Jezus narodzi się w stajni, ta druga kolorowa, która jest bardzo mocno wpisana w tradycję obchodów świąt, zwłaszcza w Polsce, nie tylko w Polsce, bo kiedy spojrzymy na, na szopki, ruchome szopki, to To we Włoszech przecież mamy ogromną tradycję. To właściwie każde miasto, miasta się prześcigają w tym, w tym konstruowaniu, budowaniu. Jan Paweł drugi w końcu też zażyczył sobie, żeby taka szopka stała również na placu Świętego Piotra. Ta szopka jest na tyle popularna, że gdańszczanie generalnie czują się zaproszeni i sami przychodzą. Staram się o to, żeby szopka, zwłaszcza w okresie Narodzenia Pańskiego i, i po Bożym Narodzeniu, była otwarta cały czas, czyli od rana do wieczora była czynna i tak jest. Zależy nam na tym i zależało nam na tym, żeby na tyle tą szopkę przygotować, tak ją zbudować, żeby ona mogła być czynna cały rok. Także jest ona oszklona. Poza okresem Wielkiego Postu i poza Adwentem staramy się, żeby była czynna cały czas. Zwłaszcza też wakacje, sporo turystów przyjeżdża, niech zobaczą też, że w Gdańsku takie kolorowe, piękne rzeczy mamy. I to nas cieszy, że, że w wakacje turyści z zagranicy mogą sobie kawałek Gdańska zobaczyć, kawałek polskiej historii. Kiedy mówimy o Świętym Franciszku przy szopce, to warto y, widzom życzyć tak po prostu po franciszkańsku pokoju i dobra na każdy dzień roku, oczywiście na, na nadchodzące święta Narodzenia Pańskiego, ale na każdy dzień roku i tego jako ojcowie franciszkanie z Kościoła Świętej Trójcy wszystkim życzymy.